Buty białe jakby szosowe, napęd jakby szosowy, rower jakby ten sam, a opona jakby szeroka. Bo dziś jest ten dzień, proszę Państwa, gdzie troszeczkę rozszerzamy kalpiańskie horyzonty. Ci, którzy śledzą bikeshow regularnie, wiedzą, że jednym z powodów w ogóle zbudowania tego roweru, czyli zbudowania szosy na bazie w sumie nie nowej ramy Cannondale Synapse, była potrzeba zbudowania roweru, który też na tym zimowym wyjeździe obsłuży trochę szerszą oponę i pozwoli dotrzeć trochę dalej. No i po zrobieniu praktycznie 2000 km, bo dzisiaj w ogóle dodatkowy wątek tego filmu jest taki, że dzisiaj, czyli dzień przed końcem stycznia, domykam 2000 km w miesiąc, o tym sobie też trochę porozmawiamy. No ale właśnie dzień przed końcem tego miesiąca, po zrobieniu prawie 2000 km na szosie, stwierdziłem, że jest okazja, żeby troszeczkę sobie dzisiaj rozszerzyć w Calpe horyzonty. Więc dzisiaj odcinek łączony, ponieważ po pierwsze zrobimy 120 km na szerokiej i niezbyt szybkiej oponie. I będzie o tej oponie, czyli o challenge Gravini, dlaczego ta opona nie do końca mi się spodobała. Będzie o tym, jak ja się czuję robiąc 2000 km w styczniu i nie, może dla kogoś to jest mało, może dla kogoś to jest dużo, nie wiem. Dla mnie to jest dużo, bo chciałem dzisiaj wam powiedzieć trochę o tym, dlaczego dla mnie to jednak jest trochę za dużo, bo pierwszy raz jest tak, że zrobiłem w miesiącu te 2000 km, mówiąc o tym, że jest to miesiąc jednak też dość dziwny, czyli styczeń, a poza tym zabiorę was na słynne lotnisko, czyli trasa będzie w wybitnej większości szosowa, ale będzie na niej punkt, do którego zdecydowanie lepiej dojechać z oponą szerszą, mimo tego, że są tacy, którzy tam dojeżdżają nawet na szosowych, ale to już jest troszeczkę karkołomne, my tam dzisiaj wybierzemy się z szerszą oponą i sobie na te dzisiejsze trzy tematy porozmawiamy, więc będą widoczki, będzie klasyczny vlog z trasy, będzie o oponach i będzie o tym, dlaczego dwa koła miesięcznie to dla mnie jednak jest trochę za dużo. To jest co prawda pewnego rodzaju ekstremum, ale zobaczcie, jak dodając drobinę szutru, można z tych okolic zrobić prawdziwe góry, bo przed nami 28 km podjazdu i 1200 metrów przewyższenia do zrobienia. Najdłuższy i najwyższy podjazd, jaki robiłem kiedykolwiek w okolicy. Oczywiście on się wypłaszcza po drodze, nawet są, jak widzicie, lekkie zjazdy, to jest segment. No ale z grubsza rzecz biorąc będziemy głównie nabierać wysokości przez 28 km. Dzisiaj w zasadzie szosowa część naszej trasy to po prostu wyjazd z wybrzeża przez Kajosę i Tarbenę w góry. Więc tak naprawdę wspinamy się asfaltem do jednego z najwyższych punktów asfaltowych w okolicy na 800 metrów. No i tam zacznie się dopiero odcinek betonowo-szutrowy. Dzisiaj tych szutrów jest mało, więc tak naprawdę te koła są założone głównie po to dzisiaj, żeby zobaczyć, czy wszystko dobrze działa.
No i nie ryzykować na tamtym fragmencie jakiegoś kapcia daleko od domu. Jeżeli chodzi o koła, to mam bardzo ułatwione zadanie, bo mam gotowy cały zestaw. Czyli wziąłem po prostu gravelowe koła z oponami, już założoną kasetą i tarczami. O ile w szosie mam kasetę 1134 Dura-Ace'a, tak w gravelowych kołach mam to samo stopniowanie, ale Ultegry, te same tarcze 160, 140, te same piasty, więc te przekładki są naprawdę plug and play. Tutaj wszystko po prostu pasuje. Nie trzeba regulować napędu, nie trzeba regulować tarcz. To jest duży plus. Przede wszystkim tego, że są te same piasty, bo o ile oczywiście minimalne różnice są, bo piasty zużywają się oczywiście, pojawiają się na nich luzy z czasem, które są inne dla każdego koła, no ale jednak z grubsza są to bardzo, bardzo podobne zestawy, więc te udało się po prostu założyć i jedziemy. Aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że różnica w oporach toczenia jest kosmiczna, bo przyszedłem z bardzo szybkiego zestawu z tą oponą Continental Aero 29C na opony 40C, które mają, nawet porównując z wieloma innymi oponami gravelowymi, duże opory toczenia, więc no dzisiaj widzę po watach, że jadę mocno, widzę po prędkości, że nie jadę nic, także dzisiaj te 115-120 km to będzie niezła chłosta. No to zostawiamy tutaj główną drogę. Teraz zaczynamy eksplorację. Na razie asfaltowe, ale wkrótce się asfalty skończą. Swoją drogą tam też jest piękny punkt widokowy, na który też się da wyjechać po szutrze i myślę, że to zrobimy gdzieś w lutym albo w marcu, jak zrobi się trochę cieplej, bo trzeba będzie do tego gravelka wrócić, no ale póki co walczymy tak. No to są szutry w Calpe, proszę Państwa. Są szutry w Calpe, da się w Calpe po szutrach jeździć. Notabene jeszcze nie nagrałem testu tych butów, więc jak będziecie oglądali test butów CD szosowych, to bierzcie pod uwagę, co te buty musiały przejść. W miesiąc 2000 km i między innymi takie przygody, więc u mnie jak buty mają ślady zużycia, to też po takiej jeździe, niedostosowanej do butów szosowych. No a co tutaj ciekawego w tym rowerze się wydarzyło? W zasadzie część z Was widziała ten rower na szerszej oponie, ale widzieliście go raczej na slicku, a tutaj tak się składa, że 40 mm opona z bardzo agresywnym bieżnikiem też wchodzi do Synapsa. No i właśnie, opona, czyli Challenge Gravin, to jest nowa dość opona w ofercie Challenge'a. Dostałem ją do testu od dystrybutora jeszcze w lecie, natomiast długo jej nie zakładałem, bo ja nie ukrywam, że nie jestem super fanem tak bardzo agresywnych opon. Jestem fanem dwóch opon w Challenge'u, czyli jeżeli chodzi o oponę szybką, Bardziej szosową to oczywiście Slick Strada Bianca, a jeżeli chodzi o oponę uniwersalną, jestem dużym fanem opony Getaway. Natomiast Gravin ma być taką bardziej agresywną oponą i mówiąc szczerze, pojeździłem na niej trochę jesienią, pojeździłem na niej w warunkach takich polskich, mokrych, teraz jeżdżę na niej tutaj i generalnie nie rozumiem do końca tej opony, w sensie uważam, że nie jest to dobry kierunek, jeżeli szukalibyście opony do gravela od Challenge'a, ponieważ okej, ta opona ma troszeczkę lepszą trakcję w mokrych warunkach niż Getaway, ma bardziej agresywny bieżnik, ale to nie jest aż tak radykalna różnica, żeby chciało się na co dzień męczyć z moim zdaniem dużo większymi oporami toczenia, bo opory toczenia są duże w tej oponie i ja się na niej po prostu odczuwalnie bardziej męczę, porównując to na przykład z Getawayem. A mimo wszystko nie jest to opona przełajowa, w związku z czym oczyszczanie z błota czy trakcja na bardzo grząskim podłożu nie jest aż tak dobra. Więc mówiąc szczerze, założyłem tę oponę na ten wyjazd tylko dlatego, że miałem je już na kołach i mają pewną zaletę w postaci tego, że są bardzo pancerne. Jak Getaway był dość odporną o mnie oponą, wykorzystując tą specyficzną budowę Challenge'a, tą budowę otwartej szytki, oponoszytki, są to bardzo trwałe opony, to tutaj jeszcze dzięki większemu bieżnikowi no ta opona faktycznie na przebicie jest jeszcze bardziej odporna i dlatego je założyłem, no nie chcąc tutaj w Hiszpanii gdzieś zbyt często kombinować z naprawianiem opon, zwłaszcza gdzieś daleko od domu, ale poza tym jak wrócę do Polski, no to te opony zdejmę, bo nie jestem z nich zadowolony. No mówiąc szczerze, nie jest to najfajniejsza opona Challenge'a, więc moi drodzy, jeżeli chcecie znać moją opinię o tych oponach, to troszeczkę jest to świnka morska, czyli ani to nie jest jakaś ultra wybitna opona na błoto, ani to nie jest opona szybka, więc szczerze powiedziawszy chyba wolałbym czasami troszeczkę bardziej pouważać na ostrych kamieniach i na śliskim z Getawayem, niż na co dzień męczyć się z oporami toczenia tej opony. No ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o furę, to tak to wygląda, żadnych zmian. Jest dalej Dura-Ace, jest rama Synapsa i spokojnie pomieściła 40 z bieżnikiem gravelowym. A no, szutry premium też są. A po prawej widać ludzi na szosach, bo tam zwykle się jedzie szosą, a my lecimy sobie tutaj. Że nie jest źle, no fragmentami jest bardzo kamieniście, ale są też takie fragmenty, tylko trzeba dobrze poszukać, bo są też szuterki jak najbardziej z kategorii prawie premium. Nie no, to jest eleganckie. Takie szuterki, jakby tu było więcej, no to mogłaby się tutaj Katalonia schować. Niestety większość nie wygląda aż tak dobrze, ale to jest doskonałe, a my jesteśmy już blisko naszego celu. Jeszcze 117 metrów w górę i zobaczycie bardzo ciekawe miejsce.
Jak już tu być, to jedziemy najwyżej jak się da, ale po prawej już widzicie też główny cel mojej dzisiejszej trasy, czyli pas startowy. Awaryjny, taki związany z tutaj ochroną przeciwpożarową, pas startowy, który się znajduje na szczycie góry. Niesamowite miejsce, podjedziemy sobie tam za chwilę, bo można, ale póki co wspinamy się na najwyższy punkt. No dobra, proszę Państwa, wyżej już nie wyjadę, ale no jest wysoko. Bunkrów nie ma, ale i tak jest wiadomo jak. Niesamowity klimat. Nie spodziewałem się, że to jest aż tak epickie widokowo. W najwyższym punkcie podjazdu znajduje się wieża obserwacyjna. Tam już na pasie startowym w ogóle zaraz zobaczycie, widać helikopter, który sobie stoi. No i tutaj mamy jakąś komunikację, widzę. No i przede wszystkim punkt obserwacyjny, jeżeli chodzi o pożary. To jest bardzo ciekawe, bo z roku na rok tych drzew tu w okolicy jest mniej. Problem z tymi pożarami jest naprawdę ogromny. Jak popatrzycie teraz na ten horyzont, to wygląda po prostu jak jakaś planeta. Nie jest to Mars, bo nie te kolory, ale takie sceny, że można by spokojnie Gwiezdne Wojny albo jakiś film, wiecie, z misją, pierwszym lotem człowieka na jakąś planetę nagrywać, bo taki jest klimacik. Naprawdę niesamowicie to wygląda. Na dole jest trochę drzew. Tutaj już widzę kolejną szutrową drogę, która się gdzieś pnie. Więc tutaj naprawdę z tym gravelem, jakby mieć takiego prawdziwego gravela, wiecie, 45 z przodu, 40 z tyłu i mieć wielką kasetę, bo to jest też mój problem, że ja tutaj jeżdżę na jednak 52,36 i 11,34. Więc pewnie no nie wszystkie te drogi są do przejechania, ale gdyby ktoś tutaj się wybrał po prostu z zestawem szerszych opon, kasetą z lekkimi przełożeniami i przede wszystkim wziął sobie buty MTB, bo to jest coś, czego ja się najbardziej boję, że wpakuję się w taką trasę, gdzie będę musiał 2 km przejść z buta i szosowe buty z blokami będą na śmietnik. Ale mając taki zestaw konkretnie gravelowy, to tutaj da się cuda zobaczyć. No naprawdę odszczekuję to, że tutaj w Calpe nie da się pojeździć na gravelu, bo się da. Nie jest to łatwe, ale da się tutaj wytyczyć takie trasy, które nadają się dla gravela. Naprawdę się nadają. To nie jest tak, że to wszystko jest MTB. Ja rok temu po prostu no nie wyszło mi z tą trasą ewidentnie gravelową. Jedną, druga była trochę lepsza, ale no widzę, że jest pięknie. Ciekawostka jest taka, że jest tutaj iście kosmiczna ilość kozich bobków. Po prostu jest tak nawalone u góry. Nie ma nikogo w tej wieży obserwacyjnej, natomiast całe podejście jest po prostu zawalone kozimi bobkami, które pojawiają się od pewnego momentu. Nie ma ich tam, czyli kozy musiały wyleźć gdzieś tutaj po skałach i paradować sobie tą betonową drogą, tym odcinkiem betonowym. Tam widzicie helikopter, tudzież śmigłowiec. Nie wiem, jak powinno się mówić, czy są tutaj fanatycy, że tak powiem, wiropłatów, to mogą się odezwać, no bo motocykliści nie lubią, jak się mówi motor na motocykl, więc może piloci śmigłowców nie mówią, jak się mówi na śmigłowiec helikopter, nie wiem. To jest nasz podjeździk, teraz zjeżdżamy na pas startowy i jak nas nie wygonią, to się przejdziemy po pasie startowym. Z tego co wiem, to wolno, więc nie powinno być problemu, ale zaraz zobaczymy. A tam w dole widać Alteę, tam widać Benidorm, no niesamowite miejsce.
Dobra, no to jesteśmy na lądowisku. Stoi sobie śmigłowiec. Belik jest, czyli z czasów Wietnamu byłby to Huey, ale z tego co wiem, to potem to już Huey nie był. Tym się lata tutaj, zbiornik paliwa jest. Tam ktoś na mnie patrzy, ale nic nie mówi. Tutaj są szlaki turystyczne, więc zakładam, że nie ma problemu z tym, żeby tutaj być, bo tu jest normalnie przejście na szlaki turystyczne. Pas jest pochylony, tam opada. No tam jest najwyższy punkt, więc postaramy się tam wyjechać. No dobra. Mogę przyznać oficjalnie, że jest to jedno z dziwniejszych miejsc, do jakich wyjechałem rowerem w górach. Robi naprawdę wrażenie, robi robotę. Tam byliśmy przed chwilą, teraz jesteśmy na tej betonowej końcówce. Pas opada, czyli zakładam, że jak coś tutaj ląduje takiego skrzydlatego, to startuje tam, ląduje w drugą stronę, jak to na górskich lotniskach. Aczkolwiek musi mieć to duże kółka, bo ten pas to równy nie jest zdecydowanie, jest dość mocno dziurawy. Ciekawe, czy tutaj w ogóle regularnie lądują jakieś takie małe pożarnicze czy inne łącznikowe samoloty, czy tylko ten śmigłowiec tutaj na stałe urzęduje. No ale proszę Państwa, jest klimat. Uciekłem z tamtego najwyższego punktu, bo piździło tam w sposób nieziemski, ale teraz można mniej więcej zobaczyć, jak długi jest ten pas, bo tam widzicie końcówkę. Jeszcze za tym garbem jest z kilkadziesiąt metrów, no a w drugą stronę jeszcze tam się to ciągnie, więc no spokojnie z 1,5 kilometra, może więcej ma ten pas, no może nie wiem, 1,5 kilometra to może maks jest faktycznie, ale no jest pochylony, więc zakładam, że do tych górskich startów, lądowań trochę to ułatwia życie. No bardzo ciekawe miejsce, no co tu dużo mówić, jeżeli mielibyście możliwość, to warto tu wjechać. Tutaj spokojnie wjedziecie na jakieś 35 nawet. No znam osoby, które tu wjeżdżały na 28 szosowych nawet. To już może trochę większe wyzwanie, ale do samego pasa startowego wjedziecie na 35, a nawet mógłbym się pokusić o to, że na 32, bo ten odcinek szutru dotąd jest naprawdę super premium. Tam na ten punkt obserwacyjny robi się trochę bardziej dziurawo, ale do tego punktu jest ok. No dobra, to jak już jesteśmy w takich pięknych okolicznościach przyrody, tutaj za garbem nie wieje, tylko pszczoły słychać, bo zaczął się już sezon kwitnięcia migdałowców, więc zaczyna się robić coraz ładniej. To co z tymi kilometrami, panie Janku? No ja od paru lat robię rocznie tak te 13 do 15 tysięcy kilometrów, w większości gdzieś po górach i to jest taka ilość kilometrów, która sprawia, że mi jest generalnie dobrze. Jeździ mi się fajnie, z roku na rok mam wrażenie, że jeżdżę trochę szybciej, ale przy tym wszystkim też ciągle mi się chce jeździć i nie czuję się tym rowerem w żaden sposób w ogóle zmęczony. No ale w tym roku tak wyszło, w tym styczniu, że po pierwsze byliśmy tutaj, w zasadzie jesteśmy tutaj, bo styczeń dalej trwa, jeszcze 2 dni stycznia, no to byliśmy tutaj od Sylwestra, Dzień przed Sylwestrem, więc zaczęliśmy ten styczeń tak od 1 stycznia na rowerach, no i tak wyszło, że się jeździło, czyli tak w zasadzie średnio wychodziło po te 400 kilometrów tygodniowo, potem przyszedł ten tydzień taki turnusu wyjazdowego dla widzów, gdzie zrobiłem 640 kilometrów w tydzień. Do tego jeszcze jakieś 34 tysiące metrów przewyższeń. No i ta dwójka wyszła, no. Człowiek nie patrzył, nie spodziewał się, to był moment i ta dwójka wyszła. I powiem wam, że w pewnym momencie gdzieś się zorientowałem, że został mi tydzień do końca miesiąca, ja mam przejechane tam 1700 kilometrów, więc stwierdziłem, że kurczę, chyba dopchnę do tej dwójki, żeby zobaczyć, jak to jest. Ale mogę wam powiedzieć, że z mojej perspektywy to jest właśnie pierwszy raz w mojej historii rowerowej, że zrozumiałem, ile kilometrów w miesiącu to jest dla mnie za dużo kilometrów. Bo prawda jest taka, że teraz w tym okresie, kiedy jeździłem naprawdę tak dużo, miałem pierwszy raz takie poczucie, że mam tego roweru już trochę dość. Ja wiem, że mamy tutaj wśród widzów ultrasów, osoby, które robią pewnie po 20 parę tysięcy kilometrów rocznie na rowerze, ale ja jak miałem zwłaszcza ten tydzień, gdzie robiłem te 600 ponad kilometrów, no i naprawdę przy tym wszystkim to były góry, bo w tym tygodniu, gdzie zrobiliśmy ponad 600 kilometrów, zrobiłem też 11 tysięcy metrów przewyższeń w tydzień, więc dla mnie to było dużo i szczerze powiedziawszy, ja osiągnąłem gdzieś ten punkt, w którym tak naprawdę w tym miesiącu niewiele konstruktywnego zrobiłem. W sensie miałem zapisane rzeczy, które musiałem zrobić, czyli ponagrywać parę tych rowerów na wizytach u teamów, co sobie załatwiłem wcześniej. Miałem jakieś tematy, które koniecznie chciałem nagrać jeszcze w styczniu, bo tylko się to w styczniu dało zrobić. No i to zrobiłem, natomiast ewidentnie te kilometry miały już duży wpływ gdzieś na moje życie, moje samopoczucie. Gorzej mi się spało. Ja też, wiecie, nie jestem kolarzem zawodowym, nie jestem sportowcem, w ogóle nie mam sportowego, treningowego podejścia do tego sportu, więc ja jem sobie po prostu w miarę zdrowo to, co lubię. Staram się ruszać poza rowerem, czyli gdzieś chodzić na spacery, tutaj na siłownię chodzę akurat w Calpe, bo mam ją pod domem. Natomiast no, nie robię jakichś ultra regeneracyjnych rzeczy i nie dbam też o tą regenerację tak, jak powinno się chyba dbać przy takich kilometrach. I ewidentnie miało to na mnie ogromny wpływ, bo też na przykład widziałem po moich rozmowach z Kasią, że to było tak, że spędzałem cały dzień na rowerze, wracałem do domu, siadałem do maila, odgrzebywałem się z maili, żeby tylko być na bieżąco, żeby przynajmniej tutaj nic nie zawalić. O czymś gadałem z Kasią, nawet nie pamiętałem za bardzo o czym, szedłem spać o 22. Tak wyglądało moje życie przez ten miesiąc. Potem pobudka rano, znowu przejrzeć maile, żeby mniej więcej wszystkie rzeczy, które trzeba było odpisać, to trzeba było ogarnąć, żeby jakoś ogarnąć, ale miało to naprawdę duży wpływ. Widzę, jakie mam teraz zaległości na luty i ile rzeczy do zrobienia. Więc był to ciekawy eksperyment, natomiast ja zauważyłem, że dwa pewnie miesiące takie, może trzy bym uciągnął, ale miałoby to ogromny wpływ na pracę i myślę, że po tych 3 miesiącach albo nawet dwóch doszłoby do czegoś takiego, że ja bym sobie musiał zrobić od roweru przerwę na jakiś miesiąc. Więc to było ewidentnie dla mnie za dużo. Więc ciekawy eksperyment, fajnie wyszło.
Fajnie mi się jeździ ogólnie. Teraz myślę, że po jakiejś regeneracji będzie fajna forma, ale ewidentnie wiem, ile dla mnie to jest za dużo po prostu. Ciekawe, jak to u was wygląda. Czy mieliście kiedyś taki moment w życiu, takie kilometry, po których uznaliście, że to jest za dużo, bo sport, który jest de facto pasją przede wszystkim i zabawą, zaczął za bardzo wpływać na wasze normalne życie i funkcjonowanie. Ciekawe, czy mieliście coś takiego, napiszcie w komentarzach, a ja póki co lecę w dół. Teraz zjazd szuterkiem premium, a potem 30 parę kilometrów zjazdu asfaltowego, więc no nie będzie tak szybko jak na oponach szosowych, ale już przynajmniej będzie w dół. Natomiast mocno mnie chyba wywieje, bo w dolinach będzie chyba cień i będzie zimno. No i koniec, drodzy Państwo, tej pięknej rundki. Możemy ją sobie zatrzymać. Co nam tutaj wyszło dzisiaj ciekawego, co powie telemetria. Jest to lekka chłosta, tyle Wam powiem. O, 104, prawie 105 km, 1951 metrów w górę, a z tego wszystkiego robicie 1500 metrów przewyższenia na pierwszych 30 kilometrach, więc jest to naprawdę... Dorzucenie opony szerokiej w Calpe powoduje absolutny wzrost poziomu chłosty. Piękna to była chłosta. Naprawdę rozszerzając tutaj uniwersum rowerowe o szerszą oponę, to uzyskujemy praktycznie nieskończone spektrum możliwości chłosty i docierania w ciekawe miejsce, więc jakby ktoś z Was miał ochotę i na przykład przyjeżdżał tutaj po raz kolejny, a nie na pierwszy raz, albo na więcej niż tydzień i miał taką możliwość, to warto sobie tą szerszą oponę wziąć, bo można zobaczyć faktycznie fajne miejsca, nawet tak jak dzisiaj spokojnie w butach szosowych z trochę szerszą oponą do objechania, warto takie miejsca odwiedzać. Bardzo jestem ciekawy tego pytania dzisiaj, waszej odpowiedzi, czyli czy mieliście jakiś taki punkt, albo czy macie taki punkt, w którym dla was tego roweru już jest trochę za dużo, czy kiedyś osiągnęliście ten punkt, albo czy wydaje wam się, że wiecie, gdzie by taki moment mógł być. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście sobie tą trasę przejechać, to link do mojej Stravy zawsze jest w pierwszym komentarzu pod filmem, link do Instagrama też i zawsze w pierwszym komentarzu pod filmem też jest link do moich przewodników również po Calpe. Na razie szosowych, ale zobaczymy, może za jakiś czas, jak tych tras gravelowych będzie więcej, to wrzucę też jakiś przewodnik gravelowy z moich tras, ale na pewno na Stravie sobie coś fajnego znajdziecie. A póki co wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku, pewnie znowu z Hiszpanii.